Gdzie się ukryłeś, umiłowany, i mieś wśród żalu zostawił? Uciekłeś jako jeleń, gdyś mnie wpierw zranił. Biegłam za tobą z płaczem, a tyś się oddalił. Biegłam za tobą.
Ugaś te ognie rozpalone, bo nikt tego prócz Ciebie uczynić nie może. I niech Cię ujrzą me oczy, boś Ty jest dla nich jak zorze i tylko w Ciebie patrzeć chcą, o Boże. Siostry i bracia, bardzo serdecznie Was witam na kolejnym spotkaniu modlitewnym. Rozpoczęliśmy strofą 10 pieśni duchowej i dzisiaj tę strofę omówimy. Jesteśmy cały czas w drodze, którą ukazuje Jan od Krzyża, święty doktor Kościoła. Droga, która nas prowadzi do zjednoczenia z oblubieńcem, który jest samą miłością. Przypomnijmy troszkę kontekst. Człowiek, dusza rozmiłowana, wiedząc, kim jest Bóg, pragnęłaby umrzeć, żeby już widzieć Boga. Ale ponieważ to nie następuje, zatem pozostaje na tym świecie i podejmuje kroki, które pozwolą jej w inny sposób z oblubieńcem się zjednoczyć. To znaczy opróżnia swoją duszę, czyni się jak puste naczynie, po to, żeby przyciągnąć tam oblubieńca, żeby on tam miał miejsce przygotowane i żeby napełnił ją swoją obecnością, swoim życiem, swoją miłością. I tutaj przychodzi strofa 10. Zanim w ogóle ona zostaje zapisana, Jan od Krzyża czyni takie wprowadzenie. Posłuchajmy. Dusza będąca na tym stopniu miłości jest jak chory i bardzo osłabiony człowiek, który stracił smak i apetyt i każdy pokarm wstręt mu sprawia. Wszystko nudzi go i drażni. We wszystkim, co widzi i o czym myśli, ma jedno tylko pożądanie i pragnienie – odzyskać zdrowie. Wszystko zaś, co się do tego nie odnosi, jest mu przykre i nieznośne.
Te trzy cechy są znamienne dla duszy odczuwającej to cierpienie miłości Boga. Koniec cytatu. Można powiedzieć, że Jan stawia tutaj taką diagnozę lekarską prawie, że oczywiście to dotyczy duszy. Dusza jest jak chory i bardzo osłabiony człowiek. Ma tylko jedno pragnienie – odzyskać zdrowie. I w trzech punktach opisuje ten stan choroby. Po pierwsze, cytuję: żyje wśród świata, nie mogąc się od niego uwolnić, to jednak serce i myśli ma zawsze tylko przy umiłowanym. Koniec cytatu. To znaczy, żyje na tym świecie, ale serce ma cały czas w Bogu. Tam jest serce, mówiliśmy przed tygodniem. Gdzie jest skarb Twój, tam będzie i serce Twoje. Jest to jakieś rozdarcie. Właśnie to jest ta, <laughs> no nie choroba duszy, tylko taka rana, rozdarcie, że jeszcze jest na tym świecie, ale serce ma przy Bogu. I to jest pierwsza cecha. Druga cecha. Z tego stanu wynika druga cecha, pisze Jan, zatrata wszelkiego smaku i upodobania w czymkolwiek. Koniec cytatu. No, tutaj trochę jest to podobne do obecnego koronawirusa. Człowiek traci smak, węch i tak samo tutaj dusza też traci smak. Ale jaki? W tym, co doczesne, w tym, co przemijające. Kiedyś ona w tym bardzo się rozkoszowała, wszystkie jakieś nowości chłonęła, słuchała różnych sensacyjnych newsów, a teraz okazuje się, że ten smak przestał działać. To, co jest tutaj na ziemi, właściwie ani nie smakuje, ani też nie pociąga. I w końcu trzecia cecha, posłuchajmy. To zaś sprawia trzecia cecha, a mianowicie, że wszystkie rzeczy są jej nieznośne, a obcowanie z nimi przykre i męczące. Przyczyna leży w tym, o czym już mówiliśmy. Podniebienie woli duszy, dotknąwszy i zasmakowawszy raz pokarmu Bożej miłości, w każdej rzeczy i w każdym obcowaniu, jakie się nadarzają, skłania się do szukania i radowania się w tym umiłowanym swoim. Koniec cytatu.
I znowu to brzmi jak taka diagnoza lekarska. Tutaj podniebienie woli duszy. Co to jest za jakiś nowy stwór? Podniebienie woli duszy. Właśnie. Tutaj chodzi o tą wyższą część duszy, ta, która smakuje, ta, która chce. Nie tylko, że coś się podoba na chwilę, ale wola już jest głębszą władzą w człowieku. To nie tylko chwilowo coś zasmakuje dusza oblubienica w Bogu, a potem już to przestaje jej smakować. Nie. Podniebienie woli duszy, to znaczy już swoją wolą, tą wyższą władzą duszy, ukierunkowuje się trwale i stale tylko na Boga. A zatem jest to już akt o wiele głębszy i myśmy powiedzieli actus humanus, ludzki akt, ale on już jest też przeniknięty tą nadprzyrodzonością. To nie tylko jest akt ludzki, to jest jakby taki akt bosko-ludzki, bo swoją wolą zwraca się ku samemu Bogu. I po tym takim wprowadzeniu, po tej diagnozie następuje strofa 10. Przeczytajmy ją jeszcze raz. Ugaś te ognie rozpalone, bo nikt tego prócz Ciebie uczynić nie może. I niech Cię ujrzą me oczy, boś Ty jest dla nich jak zorze i tylko w Ciebie patrzeć chcą, o Boże. Tak, tylko Bóg może ugasić te ognie miłości. To wszystko, co się dzieje w człowieku, te pragnienia, to, że siłą rzeczy traci się ten smak tylko w takich rzeczach ziemskich, jakichś takich przemijających, niskich. To wszystko może być jakby ogarnięte, ugaszone, przede wszystkim ta tęsknota przez ogień Boży. Posłuchajmy zresztą, co dalej Jan pisze. Cytuję. Tęsknotę za widokiem Boga nazywa tu ogniami rozpalonymi, których nic nie może złagodzić, tylko posiadanie umiłowanego. Prosi go więc, by je ugasił, ochładzając je swoją obecnością, tak jak zimna woda ochładza człowieka zmęczonego upałem. Celowo więc używa tu słowa ugaś, by dać zrozumieć, że jest trawiona ogniem miłości. Koniec cytatu.
Dusza jest rozpalona miłością. To jest ten stan bardzo pożądany. Tak jak człowiek chory jest rozpalony gorączką i trzeba teraz jakoś zbić tę gorączkę. Podaje się jakieś leki. No więc lekiem na żar duszy jest tylko obecność Boga. Tutaj bardzo, bardzo blisko jest taka korelacja z takim tekstem z Pieśni nad Pieśniami. Zresztą to widać czasem, jak Jan od Krzyża czerpie z tej Pieśni nad Pieśniami, z tej starotestamentalnej księgi. W ostatnim rozdziale tej księgi czytamy takie słowa. Połóż mnie jak pieczęć na Twoim sercu, jak pieczęć na Twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak Szeol. Żar jej to żar ognia, płomień pański. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Jeśli by kto oddał za miłość całe bogactwo swego domu, pogardzą nim tylko. Koniec cytatu. Znamy ten tekst, bardzo piękny. Ogień pański, żar miłości. Nic nie można za niego oddać. To jest stan pożądany. To rozpalenie miłością. Tak jak w przypadku somatycznym, cielesnym. Gorączka nie jest czymś pożądanym, aczkolwiek ona też ma swoją funkcję do spełnienia, bo organizm walczy, toczy jakiś bój i poprzez tę gorączkę także podejmuje jakąś walkę. Ale ogólnie mówiąc, nie jest to stan pożądany. Pragnie człowiek wrócić do zdrowia. Tak tutaj w życiu duchowym właśnie chodzi, żeby ten ogień był coraz gorętszy. Bo sam Bóg jest takim ogniem. I teraz, jeżeli spotka się jeden ogień i drugi, to one mogą się połączyć. Wiemy to z doświadczenia. Zresztą Jan od Krzyża też używa takiego obrazu, kiedy dwie świece łączą się i dają jeden płomień. Nie może się połączyć ogień z wodą, bo wtedy ten ogień zostanie ugaszony.
Podobne dąży do podobnego. Pomyślmy, że Bóg jest miłością, która jest rozpalona do nieskończoności i On pragnie nas zapalić. Dlatego też Jan od Krzyża napisał osobny traktat na ten jeden temat. A ten traktat nosi tytuł Żywy płomień miłości. I może na chwilę teraz sięgnijmy do tego traktatu, żeby wyciągnąć jeden cytat, który tutaj bardzo pasuje do tego obrazu. Bóg jako ogień miłości i człowiek, który pragnie się tym ogniem rozpalić. Posłuchajmy fragmentu z trzeciej księgi Żywego Płomienia Miłości. Bóg jest nieskończonym światłem i nieskończonym ogniem, jak już powiedzieliśmy. Więc każdy z tych nieskończonych przymiotów świeci i daje ciepło, jak Bóg, i tak każdy z nich jest pochodnią, która oświeca duszę i daje ciepło miłości. Ponieważ zaś w jednym tylko akcie tego zjednoczenia otrzymuje dusza poznanie tych przymiotów, więc równocześnie jest Bóg dla niej rozlicznymi pochodniami, z których każda z osobna jej świeci w tym poznaniu i daje ciepło. O każdej bowiem z nich ma oddzielne poznanie i od niej jest rozpalona miłością. Tak więc we wszystkich tych pochodniach kocha dusza oddzielnie, rozpłomieniona przez każdą z nich z osobna i przez wszystkie razem, bo wszystkie te przymioty są jednym bytem. Dusza w jednym tylko akcie poznania tych pochodni kocha przez każdą z nich, a równocześnie przez wszystkie razem, otrzymując w tym akcie żar miłości przez każdą pochodnię i od każdej, a zarazem łącznie od wszystkich i przez wszystkie łącznie. Koniec cytatu. Z tymi pochodniami to chodzi o te przymioty Boże, bo Bóg ma, tak jak pochodnie, to ma piękne przymioty, jak miłość, jak miłosierdzie, jak prawda, jak piękno. I każda z tych pochodni w Bogu jakby świeci. I dusza pragnie z tymi wszystkimi pochodniami się połączyć. One dają w sumie jeden wielki płomień, którym jest Bóg. I dusza pragnie być złączona z tymi płomieniami. Ja wiem, że to może trochę tak brzmi teoretycznie, ale tu jest właśnie też trudność, w jaki sposób opisać te rzeczywistości nadprzyrodzone. Pismo Święte używa obrazu ognia. Nie tylko zresztą w tym cytacie z Pieśni nad Pieśniami, ale sam Jezus mówi: przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, żeby on już zapłonął. Jeżeli rozumiemy ten ogień jako miłość Boga, Jego obecność, to Jezus pragnie, żeby ta miłość, obecność Boga zapłonęła w każdym człowieku. Jan Apostoł w swojej Apokalipsie mówi: obyś był zimny albo gorący, ale nie letni. No więc letni jest wykluczony, nie można być letnim wobec ognia. Lepiej być zimnym, ale wtedy nie ma połączenia między ogniem a zimną wodą. Natomiast najlepiej być gorącym, bo wtedy jedno może się złączyć z drugim. Więc dla nas jest tylko jedna droga. Mamy dbać o podsycanie naszego ognia poprzez naszą modlitwę, poprzez studium Słowa Bożego. Człowiek, przybliżając się do tego Boga, który jest ogniem, sam się rozpłomienia. Na przykład, jeżeli teraz pozostaniemy przez pół godziny w ciszy, no to zbliżymy się do kogo? Do Boga, który jest ogniem. I potem człowiek jest, może tego w ogóle nawet nie czuć jakoś fizycznie, ale on jest rozpalony tym ogniem. Inaczej myśli, inaczej wartościuje. I to są właśnie te pochodnie, które on jakby, do których on się zbliżył i wchłonął w siebie te dary Ducha Świętego.
Ale chodzi o ten ogień. Ten obraz jest bardzo, bardzo bogaty. Bo zauważcie, że Jezus mówi o Bogu w przypowieściach. O Królestwie Bożym mówi w przypowieściach, że jest jak ziarno, albo jak sieć, albo też jak talent. Ale też obrazem Boga jest ogień. I tutaj w tym obrazie mamy zawartych kilka takich wymiarów. Po pierwsze, ogień się spala. I człowiek też powinien się spalać, to znaczy dawać siebie. Jezus sam pokazuje nam, Jezus, który jest żywym płomieniem miłości, wcielonym, On nam pokazuje, w jaki sposób mamy się spalać. Mamy się spalać, dając innym. Po drugie, ogień się wypala. Wiemy, że jak ognisko na przykład płonie, no to ono się tam dopala, nie ma z niego nic, na drugi dzień tylko popiół. I coś takiego ma się z nami stać, to znaczy w nas się ma wypalić stary człowiek. Ten stary człowiek to jest właśnie ten proch, ten popiół. Z prochu powstaliśmy, w proch się obrócimy, ale ma powstać nowy. Stary musi zostać spalony. Trzecią cechą ognia jest to, że on przemienia w siebie. Tego obrazu zresztą też używa Jan od Krzyża. Jeżeli do ogniska damy drewno, to powoli to drewno zostaje ogarnięte przez ten ogień i przemienione w ten ogień. Właściwie ten ogień wchłonął to drzewo i ten ogień się stał większy przez to, że właśnie przemienił to drzewo w siebie. I coś takiego ma być z człowiekiem. Bóg nas ma przemienić w siebie. I to właśnie to dokonuje się chociażby na modlitwie, na kontakcie, w Eucharystii też. Po czwarte, ogień świeci. Ogień daje światło. I wiemy, że dla nas Bóg jest światłem. Zresztą sam Jezus powiedział, ja jestem światłością świata. Człowiek, który jest zanurzony w Bogu, ma świecić. W jaki sposób? To znaczy ma żyć, prześwitywać nadprzyrodzonością.
Innym myśleniem. Ma postępować nie tylko po ludzku, ale w sposób nadprzyrodzony. To znaczy, jeżeli przychodzi jakaś wielka strata, na przykład dzisiaj COVID. COVID właściwie weryfikuje jakość naszej wiary. Jak wielu jest dzisiaj zagubionych w okresie przedświątecznym, próbują jak robić to samo, co przed rokiem, przed 2 laty. Idą do galerii, bo bez tego nie ma świąt. Ale to jest czysto naturalne. Natomiast COVID zweryfikował naszą wiarę w ten sposób, że człowiek wie, inny świat. Teraz mam czas, mam okazję, żeby Jezusa przyjąć w sposób nadprzyrodzony. Nie muszę mieć tych wszystkich <clears throat> prezentów, tych wszystkich ozdób choinkowych i tak dalej. Mogę te święta Bożego Narodzenia przeżyć duchowo, zupełnie inaczej. I to jest właśnie już to prześwietywanie nadprzyrodzonością. Dalej ogień ogrzewa. I rzeczywiście wiemy, że im bardziej zbliżamy się do Boga, tym jakoś zostajemy ogrzani tą Jego miłością. Dla ludzi my powinniśmy być trochę tak jak taki ciepły płomień, gdzie oni będą mogli się ogrzać w tym zimnym świecie, nieraz w zimnej kalkulacji. Ludzie potrzebują spotkania, relacji, rozmowy, obecności. Przychodzą, aby się ogrzać przy takim, kto wierzy, kto żyje Bogiem. I to są te różne przymioty ognia. One przede wszystkim przynależą do Boga, ale człowiek, który tak jest rozpalony tym ogniem, może także zapalać się tym boskim ogniem i dawać go innym. Pamiętam, że w seminarium <laughs> ojciec duchowny nam mówił takie jedno zdanie, które dosyć często powtarzał. Słuchajcie, macie świecić, a nie kopcić. Tak, dzisiaj możemy kopcić, dużo szumu robić, dużo dymu, jeszcze zatruwać atmosferę, że nie da się oddychać. Nie. Mamy świecić, to znaczy płonąć jak ten piękny ogień, żeby każdy mógł przyjść, ogrzać się, zobaczyć coś jak przy świetle i zostać wchłoniętym przez tą boską miłość.
Bóg przychodzi przyciągany ogniem, żarem duszy i przemienia ten płomień duszy w swój boski ogień. O tym mówi tu ta strofa. Jeszcze ostatni cytat przeczytam. Bóg również ze swej strony tylko wtedy jest skory dać duszy pociechę, zaspokojenie jej potrzeb i ulgę w cierpieniach, gdy dusza nie ma i nie szuka poza nim innej pociechy i zadowolenia. To też, gdy duszy żadna rzecz nie więzi poza Bogiem, niedługo pozostanie bez nawiedzenia umiłowanego. I niech Cię ujrzą me oczy. To znaczy, daj mi się już ujrzeć twarzą w twarz, oczyma mej duszy. Boś Ty jest dla nich jak zorze i tylko w Ciebie patrzeć chcą, o Boże. Tak. I tak już całkowicie podsumowując. Dusza, która nie może umrzeć, pragnęłaby, żeby widzieć Boga, opróżniła swoje wnętrze, stała się jak pusty dzban, staje się teraz miejscem, gdzie przychodzi ten boski żar. I to jest właśnie ta strofa 10. Boski ogień wypełnia duszę. On tam jest w tej przestrzeni, tej pustej. I on ogrzewa, oświetla, on spala starego człowieka. I wtedy dusza, która jeszcze nie jest w niebie, równocześnie jest zjednoczona z tym boskim ogniem i daje się przez niego przemieniać. Powoli, powoli to wypalanie następuje. Dlatego ta strofa jest pełna nadziei, bo jeżeli rzeczywiście dajemy się całkowicie Bogu, On przychodzi jak ogień pochłaniający. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże bardzo pragnę, żeby On już zapłonął w Twojej duszy, w mojej duszy. Chrześcijaństwo musi być gorące, nie może być letnie. Chrześcijaństwo w XXI wieku ma być jak ogień, a nie jakaś letnia woda. Bo wtedy, jak mówi Jan Apostoł, wypluje cię ze swoich ust. A zatem już teraz pozostajmy i dajmy się spalić temu ogniowi, chociaż jakoś częściowo, każdego dnia coraz bardziej. Niech ten boski ogień coraz bardziej nas przemienia w siebie.
Zagaję puszcze, co zasadzone rękami mego Oblubieńca. O łąki pełne zieleni, kwiatami ozdobione. Powiedzcie, czy przeszedł wśród was, w którą stronę? Powiedzcie, czy przeszedł wśród was, w którą stronę? Powiedzcie, czy przeszedł wśród was, w którą stronę?